Jeżeli miałeś wypadek drogowy i dostałeś decyzję wydaną przez ubezpieczyciela, w której przyznano Ci zadośćuczynienie, zakładam, że zadajesz sobie pytanie, czy to naprawdę wszystko, co mi się należy? I to jest bardzo dobre pytanie, bo w praktyce w wielu sprawach odpowiedź brzmi nie. Nazywam się Agnieszka Grzywka-Kulas i jestem adwokatem. Od lat prowadzę sprawy sądowe, w tym na tle ubezpieczeń obowiązkowych i dobrowolnych. Jeżeli miałeś wypadek i zastanawiasz się, w jaki sposób uzyskać należne Ci świadczenie, ten materiał zdecydowanie jest dla Ciebie. Pozostań więc ze mną. Zapraszam. Zadośćuczynienie po wypadku drogowym jest konsekwencją odpowiedzialności cywilnej sprawcy zdarzenia. W realiach wypadków komunikacyjnych odpowiedzialność ta realizowana jest z obowiązkowego ubezpieczenia odpowiedzialności cywilnej posiadaczy pojazdów mechanicznych. Podstawę prawną dochodzenia roszczeń stanowią przepisy Kodeksu cywilnego oraz przepisy ustawy o ubezpieczeniach obowiązkowych. To właśnie ta ustawa stanowi, że zakład ubezpieczeń ponosi odpowiedzialność w granicach odpowiedzialności cywilnej sprawcy wypadku i jest zobowiązany do spełnienia należnych świadczeń bezpośrednio na rzecz poszkodowanego. Zadośćuczynienie dotyczy krzywdy, a więc bólu, cierpienia fizycznego i psychicznego, stresu, lęku, traumy oraz trwałych lub długotrwałych ograniczeń w codziennym funkcjonowaniu. Nie jest to odszkodowanie za koszty leczenia czy rehabilitacji, lecz rekompensata za negatywne przeżycia i konsekwencje, których nie da się wprost przeliczyć na pieniądze. Właśnie dlatego każda sprawa wymaga indywidualnej, wnikliwej oceny. W przypadku wypadków komunikacyjnych odpowiedzialność cywilna sprawcy kształtowana jest na zasadzie ryzyka. Dla przypisania tej odpowiedzialności nie jest wymagane wykazanie winy sprawcy zdarzenia. Konieczne jest natomiast ustalenie, że do zdarzenia doszło w związku z ruchem pojazdów oraz że pomiędzy ruchem pojazdu a powstałymi następstwami zachodzi normalny związek przyczynowy. Spełnienie tych przesłanek skutkuje powstaniem odpowiedzialności odszkodowawczej, która realizowana jest z obowiązkowego ubezpieczenia odpowiedzialności cywilnej sprawcy wypadku. Postępowanie zawsze rozpoczyna się przed ubezpieczycielem. Po zgłoszeniu szkody zakład ubezpieczeń ma obowiązek wydać decyzję w terminie 30 dni od dnia zgłoszenia. Wynika to wprost z ustawy o ubezpieczeniach obowiązkowych. Jeżeli ubezpieczyciel nie wypłaci należnego świadczenia w tym terminie, po jego upływie zaczynają więc biec ustawowe odsetki za opóźnienie. Ten termin może istotnie wpłynąć na końcową wysokość roszczenia, zwłaszcza gdy sprawa trafi na drogę postępowania sądowego.
Na etapie tzw. likwidacji szkody ubezpieczyciel analizuje dokumentację medyczną oraz skutki wypadku. W praktyce postępowania likwidacyjnego zakłady ubezpieczeń bardzo często ustalają wysokość zadośćuczynienia w oparciu o własne wewnętrzne wskaźniki. Mechanizmy te prowadzą zazwyczaj do przyznania kwot nieadekwatnych do rzeczywistego rozmiaru krzywdy poszkodowanego. W postępowaniu sądowym sytuacja wygląda odmiennie. Przy ocenie następstw zdrowotnych sądy oraz biegli lekarze posługują się m.in. tabelami procentowego uszczerbku na zdrowiu zawartymi w rozporządzeniu Ministra Pracy i Polityki Społecznej w sprawie szczegółowych zasad orzekania o stałym lub długotrwałym uszczerbku na zdrowiu. Rozporządzenie to wydane zostało na potrzeby wypadków przy pracy i chorób zawodowych, a w sprawach komunikacyjnych ma wyłącznie charakter pomocniczy, niemniej jest w pełni ugruntowane i stosowane. Pamiętajmy jednak, że procentowy uszczerbek na zdrowiu stanowi jeden z elementów oceny i nie przesądza automatycznie o wysokości należnego zadośćuczynienia, które każdorazowo ustalone jest z uwzględnieniem całokształtu okoliczności sprawy. Co więcej, sama ocena skutków wypadku nie ogranicza się wyłącznie do jednego rodzaju urazu. W zależności od charakteru obrażeń w sprawie mogą wypowiadać się różni biegli lekarze. Najczęściej są to biegli z zakresu ortopedii i neurologii, ale w wielu sprawach istotne znaczenie ma również opinia biegłego psychiatry lub psychologa. Dotyczy to zwłaszcza sytuacji, w których wypadek spowodował objawy stresu pourazowego. Skutki psychiczne są pełnoprawnym elementem krzywdy i powinny być brane pod uwagę przy ustalaniu wysokości zadośćuczynienia. Jeżeli decyzja ubezpieczyciela jest zaniżona, kolejnym etapem jest zatem postępowanie sądowe. Tutaj szczegółowe znaczenie ma dokumentacja medyczna oraz opinie biegłych, ale postępowanie dowodowe nie ogranicza się wyłącznie do dokumentów. Przeprowadzane są również dowody zeznań świadków, czyli osób z najbliższego otoczenia poszkodowanego. Świadkowie mogą potwierdzić, w jaki sposób wypadek wpłynął na codzienne funkcjonowanie poszkodowanego, relacje rodzinne, aktywność zawodową czy samodzielność. Przy rozstrzygnięciu znaczenie mają m.in. wiek poszkodowanego, trwałość i nieodwracalność skutków wypadku, konieczność zmiany trybu życia, długotrwałość cierpienia oraz ich wpływ na sferę psychiczną poszkodowanego. Dlatego dla przykładu dwie osoby z takim samym procentem uszczerbku na zdrowiu ustalonym przez biegłych sądowych mogą otrzymać zupełnie różne kwoty zadośćuczynienia. Aktualnie w Warszawie kwoty zadośćuczynienia w przeliczeniu na 1% uszczerbku na zdrowiu oscylują w granicach od 3 do 6 tysięcy złotych, a nawet 7 tysięcy złotych za uszczerbek. Wszystko zależy od indywidualnej sytuacji poszkodowanego i dobrze udowodnionego postępowania. Zadośćuczynienie nie powinno mieć charakteru symbolicznego. Jego celem jest realne złagodzenie skutków krzywdy i zapewnienie poszkodowanemu odczuwalnej rekompensaty. Decyzja ubezpieczyciela nie zawsze odzwierciedla ten cel.
i nie zawsze powinna być traktowana jako ostateczna. W wielu sprawach dopiero postępowanie sądowe pozwala ustalić kwotę, która rzeczywiście odpowiada rozmiarowi doznanej krzywdy i jest zgodna z obowiązującym prawem. Trzeba jednak na koniec jasno powiedzieć, że zadośćuczynienia zasądzane przez polskie sądy nie osiągają poziomu kwot znanych z realiów amerykańskich. Polski system prawny nie przewiduje zadośćuczynienia o charakterze represyjnym. Nie oznacza to jednak, że poszkodowany powinien godzić się na świadczenie rażąco zaniżone. Jeżeli ten materiał Cię zainteresował, daj łapkę w górę i subskrybuj mój kanał.